Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem, abyście szli, owoc przynosili, aby ten owoc był obfity. Czy to powołanie kapłańskie, zakonne, małżeńskie, czy też do życia w samotności, czy też to powołanie, które podejmujemy, powołanie zawodowe. Każdy z nas ma jakieś swoje predyspozycje, w których się odnajduje. To jest powołanie, które wszczepia Pan Bóg w serce człowieka. Można powiedzieć, że w jakiś sposób usposabia człowieka do pełnienia konkretnych czynów czy rzeczy. Ale w tych słowach kluczowe jest to, że nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem. Co to oznacza i co to znaczy dla mnie i co to może sprawić w moim życiu? Ano to, że skoro Pan Bóg mnie wybrał, to On stara się o to, abym w sposób właściwy podążał drogą tego życia, drogą powołania, czy drogą tych zadań, do których zostałem powołany. Bo co by było, gdyby wszyscy byli tacy sami? Nikt nikomu nie byłby potrzebny. Dlatego tak bardzo potrzeba w tej różnorodności pielęgnować w sobie to, co zaszczepił Pan Bóg w sercu naszym. I świadomość tego, że to On nas wybrał i przeznaczył na to, abyśmy szli, owoc przynosili. Czyli potrzeba tu pełnego posłuszeństwa Bogu, posłuszeństwa, które jest wpisane w serce człowieka, które jest wpisane pewnym kodem miłości. Co jeżeli nie podążymy tą drogą, którą Pan Bóg nam polecił? Wszystko zależy od tego, jaka to droga. Jeżeli podczas tej drogi, którą sami sobie gdzieś jeszcze narzucimy, jeżeli jest to droga nadal ku dobru, to Pan Bóg będzie błogosławił. Kiedyś ktoś mnie zapytał, pewien młody mężczyzna, chłopak, który rozeznawał wstąpienie do seminarium, myślał nad tym, żeby być księdzem. Powiedział w sposób bardzo dojrzały, że on czuje wewnętrzny głos, ale potrzebuje rozeznania. Potrzebuje wsłuchać się w głos Boga, czy to jest ta droga.
I nie to jest kluczem tego mojego spostrzeżenia, ale to, że on mnie zapytał, a co będzie, jeśli się pomylę? A co będzie, jeśli ja mam powołanie do kapłaństwa, <clears throat> a jednak nie pójdę tą drogą, założę rodzinę i będę prowadził życie rodzinne. Ja wtedy w sposób taki pewny powiedziałem, że Pan Bóg nadal będzie Ci błogosławił. <clears throat> Pan Bóg zamierzył pewien plan względem nas, ale jeśli nie pójdziemy tym planem, to On będzie nadal aktualizował sposób dojścia do świętości. Bo przecież naszym celem naszego powołania nie jest ani kapłaństwo, ani małżeństwo, ani rodzina, ani samotność, ale jest świętość. I każda droga, która prowadzi do świętości, jest dobrą drogą. <clears throat> Ważne, żeby cały czas wsłuchiwać się w ten głos. <clears throat> To tak jak sygnał GPS. Jeżeli się zagubimy, wjedziemy nie w tą drogę, gdzie trzeba, ten sygnał będzie sprawiał, GPS będzie szukał nowych dróg, które wyprowadzą nas ku tej drodze głównej, które doprowadzą nas do tego celu. Pan Bóg nieustannie, bym powiedział, prostuje nasze drogi. Wyprowadza nas z tych dróg, w które weszliśmy. A czasami pozwala nam iść tymi opłotkami, tymi pobocznymi drogami, abyśmy może bardziej doświadczeni życiowo trudem, abyśmy może jeszcze bardziej docenili to, dokąd zmierzamy, abyśmy jeszcze bardziej zobaczyli, co jest na tej drodze takie ważne. Pamiętaj, że to Bóg powołuje ciebie do tego, w czym żyjesz. Nie zastanawiaj się nad tym, co by było, gdyby było, ale rozważaj to, co jest i co możesz zrobić, aby było jeszcze lepiej. A przede wszystkim współpracuj z łaską Bożą, proś Boga o pomoc, aby On nieustannie wyprowadzał cię ku świętości, aby On prowadził ciebie, twoją rodzinę we właściwym kierunku. A wtedy zobaczysz, że to już nie jest tylko twoja siła, ale to jest przede wszystkim siła Boga, który chce twojego szczęścia.